Witam Was serdecznie na moim kanale, witam Was w kolejnej mojej pseudoprodukcji filmowej. A jednocześnie z drugiej strony chciałem Wam serdecznie podziękować za 1000 subskrypcji. Mimo że właśnie to są takie, ja się muszę z tego śmiać, że to nie są takie prawdziwe filmy, tylko ja to nazywam takimi pseudofilmami, no ale wydaje mi się, że najważniejsza tutaj jest jakiś tam przekaz, a techniczne możliwości, no to z biegiem czasu być może postaram się w jakiś sposób poprawić. Także 1000 subskrypcji osiągnięte. Fakt, nie ma tu żadnej różnicy, czy to jest 900, czy 1000, czy 1500, ale no dzisiaj są takie czasy, nie wiem, że lepiej mieć chyba niż nie mieć. No ale mniejsza o to, w każdym bądź razie za to Wam serdecznie dziękuję. Niezdecydowanych zachęcam oczywiście do subskrybowania, najlepiej zróbcie to teraz. I mam dzisiaj parę takich tematów organizacyjnych, które chciałem z Wami omówić. Między innymi jakie jest moje zdanie na temat samochodów pofirmowych. No i zaraz, zaraz do tego przejdziemy. Ostatnio Wam też nagrywałem te filmiki, jak kupowaliśmy Mercedesa C-klasę, gdzie tam były te trzy części, tak zwana trylogia <laughs> z zakupu samochodu. A jednocześnie przy okazji chciałem Wam też powiedzieć, że tak naprawdę bardzo ciężko jest jednocześnie komuś doradzać przy zakupie samochodu, samochód oglądać, samochód testować, robić nim jazdę próbną i to wszystko nagrywać. No powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę, żeby te wszystkie rzeczy zrobić dobrze, to jest praktycznie niewykonalne, dlatego ja z zakupów nagrywam tak rzadko, bo po pierwsze większość osób sobie tego nie życzy, nawet nie pokazując twarzy i tak dalej. No nie wiem, część ludzi po prostu nie chce podawania ceny, za ile ten samochód kupili, za ile był wystawiony, ile uhandlowali. No i ja to w pełni rozumiem, to są zupełnie prywatne rzeczy, które nie każdy ma ochotę ujawniać, więc dlatego rzadko nagrywam coś typowo z zakupów, ze względu właśnie na to, że zdecydowana większość osób nie chce, żeby to nagrywać, a po drugie, tak jak Wam mówię, jest to technicznie bardzo, bardzo ciężkie do wykonania, no bo albo latam tam z kamerą i to nagrywam, albo naprawdę samochód porządnie, porządnie oglądam. I jak widzieliście też na tym filmie, mimo że oglądałem tak mało samochodów, bo tylko 4, tylko dwoma jeździłem, Ale to wszystko, cała ta weryfikacja, weryfikacja stanu technicznego, weryfikacja lakieru, weryfikacja przez komputer, potem wjechanie jednym samochodem na podnośnik, to zajęło tyle czasu, to wszystko zajęło tyle czasu, że po prostu cały dzień od rana do wieczora zszedł. Dlatego musicie mieć na uwadze to, że jeżeli ktoś was zabiera na taki Berlin, gdzie o 9 meldujecie się na Berlinie, a o 16 musicie wyjeżdżać, przy okazji zabiera jeszcze 4 inne osoby, przy okazji cały dzień lata z kamerą, no to musicie sobie zdać sprawę z tego, że dla was na takie prawdziwe oględziny naprawdę będzie mało czasu i oprócz tego, że wrócicie zmęczeni, no to naprawdę kupić coś porządnego będzie wam bardzo ciężko, bo na jednego klienta tak naprawdę potrzeba jeden dzień, a gdzie tu mówić o 4 czy o 5 osobach. Tyle by było z takich spraw organizacyjnych, z takich spraw technicznych. Na kolejnym takim tematem, który dzisiaj chciałem wrzucić na tapetę, są mianowicie temat aut pofirmowych i tu chciałem się przede wszystkim zwrócić do dwóch chłopaków, do Auta z Niemiec, Ronin i Tomek Sitek, Carvlog. W żaden sposób ich nie krytykuję, bo to, co robią, uważam, jest bardzo fajną pracę wykonują, tylko z reguły wy mówicie, że no po prostu jesteście przeciwni autom pofirmowym, ale no i ja uważam, że to po prostu jest troszeczkę niedopowiedziane, bo też jestem przeciwnikiem aut pofirmowych, ale takich tylko z dużymi przebiegami, bo dlaczego miałbym być przeciwnikiem auta pofirmowego, który ma mały przebieg? A co to jest za różnica? Co nim jeździ firma? Nie, przecież też nim jeździ człowiek. Zwykły człowiek i to nie ma żadnej kompletnie różnicy. I po prostu w większości, tak jak na przykład czy Ronin, czy Tomek, no kupują też w dużej mierze na przykład małe auta typu Opel Astra, Opel Corsa. Wiadomo, że wtedy jest łatwiej kupić samochód z prywatnej ręki, bo takie samochody jak Corsa, Meriva czy Astra bardzo, bardzo rzadko dosyć są, jeszcze mówię, jeszcze Astra, zwłaszcza nie w kombi, tylko w hatchbacku, rzadko są samochodami, które służą we firmach. No ale sami wiecie, zresztą zachęcam Was właśnie do tej dyskusji, bo chciałbym, żeby to klientom dobrze też wytłumaczyć. Także śmiało możecie to tutaj skomentować. Jak mówię, to nie jest absolutnie nic przeciw Wam, wręcz przeciwnie, popieram to, co Wy robicie. Tylko chciałem właśnie o tych autach pofirmowych dopowiedzieć to, co u was nie zostało dopowiedziane, bo mi się wydaje, że też nie macie problemu z autami pofirmowymi, takie, które są w dobrym stanie i które mają małe przebiegi. Bo jak wiecie dobrze, mówię, poza takimi samochodami typu Corsa, Astra, Meriva, no spróbujcie kupić 3-4-letniego Passata kombi, czy A6, czy A4, no spróbujcie kupić taką, żeby była z prywatnej ręki. No nie mówię, no jest może do znalezienia, ale będzie bardzo ciężko, bo 90% lub więcej tych samochodów to są po prostu Geschäftswagen i są kupowane na firmy lub przez firmy. Więc tak to sprawa wygląda. A czy tak samo jakieś SUV-y, to przecież to są wszystko, pierwszy właściciel jest z reguły w briefie jest firma, ale no to wiadomo, że to ten samochód używała zwykła, normalna osoba, a nie jakaś firma, czy nie jakiś robot, który to auto po prostu, nie wiem, wziął i popsuł, czy coś takiego. Także no tego dopowiedzenia takiej rzeczy mi brakowało w tych waszych filmach, bo też jak wiecie dobrze, tutaj bardzo dużo aut jest kupowanych na tak zwany 1% opodatkowania, że jakby to auto jest kupowane na firmę, a dostaje to auto pracownik, który jakby płaci za to auto. 1% od ceny brutto jest wliczane w jego wypłatę, no ale to już są sprawy techniczne, które nie są tutaj ważne. No ale zaletą tych aut jest przede wszystkim to, że każdy jeden serwis jest wykonywany w ASO. Te samochody nie jeżdżą poza ASO, dlatego że wszystkie wydatki są i tak wrzucane we firmę, więc te samochody są od początku do końca serwisowane w ASO, bo tak jest z reguły też umowa skonstruowana, że przeważnie co 3, maksymalnie co 4 lata bierze się nowe auto i warunkiem oddania tego starego jest dotrzymywanie wszystkich terminów serwisów w autoryzowanej stacji, więc ja tu kompletnie nie widzę żadnych minusów kupowania auta, którego pierwszym właścicielem w briefie była firma, bo jak mówię, użytkownikiem i tak, i tak był najnormalniejszy w świecie człowiek. Więc absolutnie nie jestem przeciwnikiem kupowania takich samochodów pofirmowych, ale właśnie takich, które mają nieduże przebiegi, które są serwisowane, ale jak najbardziej jestem przeciwnikiem kupowania auta, powiedzmy rocznik 4 2016, 2017 z przebiegiem 200 czy tam 250 tysięcy. No uważam, że kupowanie takiego auta nie ma absolutnie sensu, bo jeżeli kupicie taki samochód, który ma już przejechane 250 tysięcy, No owszem, cena w pierwszej chwili może wydawać się atrakcyjna, ale jeżeli wy jeszcze zrobicie tam tych tysięcy 50, auto będzie miało 300 tysięcy no w wieku 5 czy 6 lat, no to potem sprzedaż takiego samochodu już naprawdę nawet za małe pieniądze już jest bardzo utrudniona, więc generalnie to nie chodzi o to, czy samochód jest z prywatnej ręki, czy z firmy. Chodzi właściwie tylko o to, w jakim jest stanie i jaki ma przebieg. I ja bym to głównie brał pod uwagę, a nie przeszłość taką, czy to auto było kupione na firmę, czy było kupione na prywatnie, bo to i tak, i tak jeździ tym człowiek. Także więc nie ma to, uważam, żadnej różnicy. Jednocześnie zachęcam Was wszystkich do dyskusji na ten temat w komentarzach, co Wy o tym myślicie. Jeżeli Tomek Sitek, Carvlog i Ronin Auta z Niemiec to oglądacie, możecie też się na ten temat wypowiedzieć, co Wy o tym myślicie, bo mówię, owszem, nie ma problemu kupić auto z prywatnej ręki, jeżeli jest to jakiś mały, mały samochód pokroju właśnie Astry czy Meriwy, ale tak jak Wam mówię, samochód nawet typu Passat, Audi A4, A6, no to są ktoś, kto tutaj jest, kto zna ten rynek, wie, że to są w 90% pierwszym właścicielem są firmy, no i naprawdę wyszukanie czegoś z pierwszej prywatnej ręki to graniczy z cudem lub wręcz jest niemożliwe, bo i tak wszystkie te samochody są leasingowane, brane na raty, więc tak to wygląda i tak jak mówię, najważniejsze tu jest stan i przebieg, a nie kto faktycznie stan, przebieg i serwisowanie, a nie kto faktycznie jest wpisany w briefie. Oczywiście takie jest moje zdanie, każdy z Was może mieć inne, no ale zachęcam Was pod tym filmem do wymiany myśli i komentarzy na ten temat. Trochę wiatr jest, więc pewnie będą troszkę zakłócenia. Za to Was przepraszam, ale póki pamiętam, jeszcze miałem Wam podać adres tego komisu, tego autohausu, gdzie byliśmy oglądać C-klasę i te Audi. I zapiszcie sobie, to jest miejscowość Bebra i ulica Otto Hahnstrasse i to się nazywa Dick Automobile. Otto Hahnstrasse, numeru nie pamiętam, ale to znajdziecie. To jest tylko jeden tam taki ogromny plac się znajduje, który mogę Wam śmiało polecić, żadna tajemnica. Możecie sobie wejść na internet, oni mają tam stronę, wszystkie samochody możecie sobie zobaczyć i tak jak Wam na tych filmach mówiłem, są to w dużej mierze samochody właśnie takie do 4-5 lat, w 90% tego stanu tam to są właśnie takie pojazdy i w 95% są to pojazdy poleasingowe, czyli tak zwane tutaj w Niemczech Leasing-Rückläufer, Więc też pierwszy właściciel, zawsze jeden kierowca, zawsze full service w ASO. Dlatego ja chciałem właśnie dzisiaj poruszyć ten temat samochodów pofirmowych, że no trzeba odróżnić samochody pofirmowe z wielkimi przebiegami i samochody pofirmowe z małymi przebiegami. I to jest po prostu podstawowa różnica, która odróżnia samochód zużyty od niezużytego. No przebieg, a nie przebieg jest dbanie o niego i serwisowanie, a nie to, czy w briefie jest firma, czy w briefie jest prywatna osoba. Na koniec Wam chciałem pokazać widoki, jakie mamy tutaj w mojej okolicy, gdzie mieszkam. Także jak już pokupujecie te samochody, czy prywatne, czy te pofirmowe, obojętne, to możecie śmiało na weekend do Niemiec się wybrać i na pewno nie będziecie zawiedzeni. Także życzę Wam miłego tygodnia. Jeszcze raz dzięki za 1000 subskrypcji. Mam nadzieję, że będziecie dalej ze mną, że będziecie dalej te moje, jak mówiłem na początku, pseudoprodukcje filmowe oglądać. Ja postaram się na Was zawsze coś ciekawego i nowego przygotować z branży motoryzacyjnej, od tak zwanej kuchni, czyli od po prostu strony nie jako klient, tylko z przeciwnej strony lady, żebyście mogli być zorientowani, jak to jest w rzeczywistości. Pozdrawiam Wam jeszcze raz, trzymajcie się i czołem. Do następnego odcinka. Cześć!